Jest środa, 6 maja, minęła godzina 21:40. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Zaczynamy losowania gier Lotto. Od poniedziałku w Szybkie 600 można grać online, czyli kolejna gra jest dostępna za pośrednictwem strony internetowej lotto.pl lub aplikacji mobilnej Lotto. Przypomnę, że w Szybkim 600 do wygrania jest 600 zł wypłacane co tydzień przez rok. Wygrana może być większa, o ile zwiększy się stawkę w grze, a losowania odbywają się co 4 minuty, czyli w ciągu dnia mają Państwo aż 260 szans na zdobycie wygranej. Zanim przejdziemy do losowań, dobra wiadomość. Wczoraj w Lotto w Wodzisławiu Śląskim padła szóstka warta prawie 6 700 000 złotych, a w Lotto Plus w Wałbrzychu odnotowaliśmy szóstkę wynoszącą 1 000 000 złotych. Lotto milionerom gratuluję wygranych. Kolejne spotkanie z Lotto już jutro i tym razem pula na wygrane pierwszego stopnia to gwarantowane 2 miliony złotych. Zachęcam do gry i życzę wysokich wygranych. Powodzenia. Losowania zaczniemy od Multi Multi. Wczoraj w Zielonkach Wsi szczęśliwy gracz trafił 7 z 7 liczb, a że zagrał z plusem i w okresie promocyjnym wygrał 50% więcej, dokładnie 330 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 58, 34, 37, 75, 76, 21, 45, 31, 71, 50, 23, 17, 38, 40, 62, 1, 66, 32, 30, I liczba 12. Liczba 12 jest plusem. Mini Lotto to najtańsza z gier totalizatora sportowego. Prawdopodobieństwo trafienia wygranej jest największe, a wygrać można nawet 400 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Wylosowane liczby to 31, 30, 32, 29, 36. Aby zdobyć 2 miliony złotych w superszansie, należy trafić wszystkie cyfry w siedmiocyfrowym numerze. Wcześniej jednak ten numer należy aktywować. Oto numer superszansy. 8, 5, 3, 0, 3, 7, 5. Gratuluję wygranych. W puli każdego losowania kaskady jest prawie 300 tysięcy wygrywających losów, a wśród nich jest ten jeden wart 250 tysięcy złotych. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Wylosowane zostały liczby 18, 9, 20, 4, 21, 23, 14, 12, 7, 15, 24, 11. Już za 2 dni kolejna szansa na zdobycie niewyobrażalnej wygranej w Eurojackpot. W puli na wygrane pierwszego stopnia jest 45 milionów złotych. W tej grze typuje się 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Liczby można skreślać samodzielnie lub grać na chybił trafił. Zapraszam do gry najlepiej online poprzez stronę lotto.pl lub aplikację mobilną Lotto. W Ekstra Pensji do wygrania jest 5000 złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Wygrana może być znacznie większa, o ile zwiększy się stawkę w grze. Zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 35, 21, 19, 23, 26. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 2. Grając w Ekstra Pensję można zwiększyć prawdopodobieństwo trafienia wygranej i zagrać dodatkowo w Ekstra Premię. Do wygrania jest 100 tysięcy złotych wypłacane od ręki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 9, 30, 35, 12, 4. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 3. Na zakończenie przypominam o możliwości grania w gry Lotto online. Dodam, że 10% z internetowej sprzedaży gier Lotto przekazujemy na walkę z koronawirusem i jego skutkami. Dzięki Państwa zaangażowaniu przekazaliśmy już ponad 7 100 000 złotych, za co serdecznie dziękuję. Wyniki losowań znajdą Państwo na lotto.pl. Życzę spokojnej nocy i w imieniu Renaty Molendy zapraszam na jutrzejsze losowania o godzinie 14. Dobranoc.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu? Z widokiem na ziemię? Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 45 milionów złotych.
5000 miesięcznie przez 20 lat.
Tak, co miesiąc.
I co ja zrobię z takimi pieniędzmi?
Poleci pan na wczasy.
Ja nie lubię latać.
Zmieni samochód?
Nie mam prawa jazdy.
Kupi pan coś żonie?
Nie mam żony.
No to niech się pan ożeni.
Ekstra Pensja 5000 zł miesięcznie przez 20 lat. Graj w punktach Lotto.
Piękny jest świat.
Kiedy masz 20 lat ekstra pensji.
Dzień dobry. Chciałem panu podziękować.
Ale za co?
Za to, że pan gra. Grając w Lotto, wspieramy polski sport.
A mogę prosić o autograf?
Pewnie.
Lotto. Gramy dla sportu i kultury.
Ekstra pensja dla pani męża. 5000 zł miesięcznie przez 20 lat.
Chce pan powiedzieć, że mój mąż wygrał ekstra pensję?
Co to tam wygrał?
Ekstra pensję.
Grał i wygrał. Zawsze mówiłem, żeby spełniać wasze potrzeby, trzeba mieć ekstra pensję.
I co my teraz zrobimy?
No jak to co? Zaprosimy pana na grilla.
Ekstra Pensja 5000 zł miesięcznie przez 20 lat. Graj w punktach Lotto.
Piękny jest świat, kiedy masz 20 lat.
Ekstra pensję.